Witam wszystkich we wtorek, 8 czerwca. Dlaczego we wtorek, a nie w poniedziałek? Dlatego, że stwierdziłem, że zrobię sobie taki tydzień swobody, wolny od nagrywania. Skupię się troszeczkę na innych rzeczach, które mam do nadrobienia, także ten tydzień jest dla mnie, ale mimo wszystko mam teraz trochę czasu, dlatego że kurs będzie dosyć daleki, także postanowiłem poruszyć pewien temat. Ale zanim do niego przejdę, to wczoraj, czyli w poniedziałek, tak żeby was jakby zupdate'ować, czyli zrobić taką może małą aktualizację tego, co się działo u mnie. W piątek załadowałem kamienie w Bedeździe, jest z tego dnia vlog i wróciłem z tym na yard. Natomiast wczoraj rano wyjechałem z tymi kamieniami do Doncaster. Te kamienie rozładowałem i pojechałem do Porth of Blyth, co również pokazywałem w moim vlogu. Natomiast z Porth of Blyth przyjechałem aż tutaj do Moldu rozładować węgiel i teraz po rozładunku jadę do Bethesdy zrobić dokładnie ten sam kurs. Dlatego też właśnie chciałem poruszyć temat, na który dostaję mnóstwo pytań, a mianowicie jest to tramping w Wielkiej Brytanii. Czyli zacznę może od podstaw. Co to jest tramping? Tramping jest to nic innego jak pozostawanie w ciężarówce przez cały tydzień. W Wielkiej Brytanii tramping wywodzi się od słowa tramp, czyli włóczęga. Można też trampa nazwać takim bezdomnym, natomiast tramping jest to po prostu przemieszczanie się. To jest właśnie taki styl życia włóczęgi, niekoniecznie bezdomnego. Dlaczego? Dlatego, że taki kierowca ma oczywiście normalne życie poza ciężarówką, z tą różnicą, że po prostu nie ma go cały tydzień. Natomiast w piątek normalnie zjeżdża do domu, do rodziny, do dzieci, bądź też po prostu do siebie, do mieszkania, wszystko w zależności od jego sytuacji. Także tramper to nie jest osoba bezdomna, tylko właśnie jest to taki włóczęga, czyli kierowca, który się przemieszcza i mieszka w różnych miejscach w ciężarówce. Ja nie znam wszystkich systemów, także skupię się na tych, które wykonywałem ja. Natomiast jest ich dużo więcej, można sobie znaleźć pracodawcę, który ewentualnie będzie miał inny system niż ten, o którym ja wspomnę. System, w którym ja pracuję, to jest system od poniedziałku do piątku z możliwością robienia nadgodzin w szóstym dniu. Dlaczego mówię szóstym dniu? Dlatego, że wasz szósty dzień to niekoniecznie musi być sobota czy niedziela, to może być, wiecie, różny dzień, dlatego że tydzień może wam się zacząć na przykład we wtorek i skończyć za 6 dni. Także ja tak mówię od poniedziałku do piątku, ale to wszystko w zależności od tego, jak się układa robota. Na razie najczęściej pracuję właśnie od poniedziałku do piątku I potem zaczynam w niedzielę albo zostaję z piątku na sobotę. Także tak to u mnie wygląda, że pracuję jeden tydzień 5 dni, drugi tydzień 6 dni, potem trzeci tydzień 5 dni i czwarty tydzień 6 dni. I tak w kółko, i tak w kółko. No chyba że nie chcę robić nadgodzin. Tymczasem poczekajcie, wyprzedzę tego gostka na motorze, bo widzę, że delektuje się tą jazdą troszeczkę za bardzo. Tak 55 jedzie jak maruder, co jest kurczę dziwne, jeżeli chodzi o kierowców na motorach, także jeśli nie chce przyspieszyć, no to ja go muszę wyprzedzić. W każdym bądź razie mój system to jest wypłata stała. Ja dostaję takie same pieniądze, niezależnie od tego, ile godzin przepracuję. Zaczynam pracę w poniedziałek i załóżmy kończę pracę w piątek. Więc pieniądze. Ja mam stałą wypłatę od poniedziałku do piątku. Nieważne co zrobię, jak zrobię i ile godzin zrobię, ile pracy, ile dropów, ile rozładunków, załadunków i tak dalej. To jest u mnie nieistotne. Ja tak jak zaczynam w poniedziałek, tak kończę w piątek i za to mam określoną pulę pieniędzy plus bonus. Mój bonus bierze się stąd, że moja ciężarówka musi zarobić określoną kwotę w tygodniu. Jeżeli uderzę w tak zwany target, czyli zarobię te pieniądze tą ciężarówką, to dostaję bonus w zależności od tego, jaką kwotę uderzyłem. Czyli nie wchodząc w szczegóły, mój bonus może być od 20 funtów wzwyż, w zależności od tygodnia. Oczywiście na ten tydzień nie mamy wpływu, oprócz tego, czy w danym tygodniu będziemy po prostu pracowici, czy nie. No bo jeżeli jest kierowca, któremu się nie chce pracować, to prawdopodobnie nigdy tego bonusu nie osiągnie. Natomiast jeżeli jest kierowca, który robi swoje i troszeczkę więcej, no to ma szansę osiągnąć ten bonus. Natomiast ja się osobiście tym aż tak bardzo nie przejmuję, dlatego że ten bonus nie jest do końca zależny ode mnie. Wszystko zależy od tego, jak pracodawca będzie planował robotę i tak dalej, dla jakiej firmy pracujecie. Akurat u mnie jest fajnie robota poukładana, także ten bonus można sobie spokojnie wypracować. Natomiast czy jest to tego warte, to już samemu sobie trzeba na to pytanie odpowiedzieć. Ja pracuję tak, żeby było fair, za pieniądze, które po prostu zarabiam, żeby było fair wobec pracodawcy i żeby było fair wobec mnie. Także ciężko się tutaj wypowiadać na ten temat, jeżeli chodzi o godziny, bo wiadomo, każdy jest inny. Jednemu to idzie dobrze i szybko zrobi swoją robotę, wyjeździ ten swój czas jazdy, a drugi po prostu będzie się męczył, coś tam pójdzie nie tak i nie zrobi i będzie robił dużo więcej tych godzin. Natomiast z doświadczeniem to wszystko jest łatwiejsze i można spokojnie wyrobić się, jak również, przepraszam, można wyrobić się z pracą w miarę normalnych godzinach.
Także średnio jakby podsumowując te moje godziny pracy, no to po prostu trzymam się zasad, na które pozwala mi tachograf, więc jak wiecie, można zrobić 60 godzin pracy w tygodniu, nie licząc oczywiście przerw i POA. No i w zależności od jazdy można najwięcej jechać 56 godzin w jednym tygodniu, no ale wtedy drugi tydzień jest łatwy, bo jest 34 godziny. Oczywiście biorąc pod uwagę to, że jeżeli macie ten tydzień powiedzmy 34 godziny, to automatycznie robota być może będzie planowana na te 34 godziny, więc będziecie po prostu bliżej jakby yardu. Dlatego też ja mam bardzo dużo godzin do wyjeżdżenia w tym tygodniu i jak widzicie, jeżdżę do Doncaster, Port of Plymouth, Szkocja, to są naprawdę dalekie dystanse, także no trochę tej jazdy się wykorzystuje, ale są tego plusy, dlatego że szybciej się parkuje, no bo 4,5 godziny wyjechać, zrobić 45 i wyjechać następne 4,5 godziny, to jest tak naprawdę 10 godzin i parkujesz, więc czasami zdarza się tak, że po 10 godzinach czy tam 11 godzinach ty już masz możliwość zaparkowania, a i tak wyrobiłeś się z robotą, z jazdą, z czasem pracy i tak dalej, także spoko. No ale wróćmy do tych systemów. Więc od poniedziałku do piątku moje pieniądze się nie zmieniają. Dostaję taką samą wypłatę jak zawsze, plus dostaję tak zwane diety i pieniądze za spanie w kabinie. U mnie nie jest to żadną tajemnicą. W Wielkiej Brytanii zarobki przy spaniu w kabinie wahają się od 22 funtów do nawet ponad 30, aczkolwiek te ponad 30 to jest bardzo rzadko spotykane. Zazwyczaj 30 funtów to jest taka maksymalna granica, przynajmniej z mojego doświadczenia. Jeżeli firma płaci 30 funtów za nockę, to są to dobre pieniądze. Jeżeli chodzi o zarobki, to nie myślcie, że kierowca zarabia kokosy i przynosi do domu nie wiadomo jakie pieniądze. Kierowca zarabia dużo, dlatego że dużo czasu spędza w trasie. Zapamiętajcie to. No chyba że jesteś jednym z tych szczęściarzy, który naprawdę pracuje dla bardzo dobrej firmy, gdzie ciężko się dostać i naprawdę te pieniądze jeszcze są po prostu na tyle dobre, że za te 10-12 godzin jeszcze możesz cieszyć się z tej wypłaty, powiedzmy, jako kierowca. Także tak ja to po prostu bym ujął. Natomiast jeżeli chodzi o tramping, no to tutaj jest kilka plusów, właśnie takich, że to ty jak parkujesz, to decydujesz, czy chcesz odespać, powiedzmy, zmęczenie, więc tak naprawdę możesz zaparkować, wykąpać się i spać, albo jak jesteś, powiedzmy, bardzo zmęczony i nie do końca się, że tak powiem, Uwaliłeś, no to nawet możesz poświęcić ten prysznic, jakby się uprzeć, to możesz zaparkować i iść po prostu spać, więc automatycznie tego snu masz więcej, dlatego że nie jedziesz do domu, prawda? No kończysz pracę, gasisz silnik, łóżko masz za sobą, no i bum, nie macie, tak? Idziesz spać i masz więcej troszeczkę tego czasu na regenerację, masz więcej tego czasu dla siebie, żeby odpocząć, a jak już przyjdzie do weekendu, to ten standard życia, może nie tyle standard życia, co jakby to powiedzieć, w Anglii nazywają to quality of life, ale ten taki czas z rodziną jest lepszy, dlatego że ty jesteś bardziej wypoczęty, masz chęci do życia i chęci do tego, żeby coś robić, prawda? Więc czasami lepiej jest mieć mniej tych dni w domu, ale spędzić je naprawdę fajnie, miło, wyjechać sobie gdzieś i mieć na to ochotę, aniżeli codziennie wracać do domu i nie mieć ochoty na nic, prawda? I tutaj nie chodzi o to, że nie masz ochoty siedzieć ze swoją rodziną, czy coś, czy tam nie wiadomo, co ci się tam dzieje, tylko po prostu chodzi o to, że jesteś tak zmęczony, nieraz wypalony i nie masz tego snu wystarczająco, że po prostu jesteś no na pograniczu, tak? Takiego właśnie wyczerpania, gdzie wracasz do domu i jedyne, na co masz ochotę, to sen, więc tutaj musisz się sam zastanowić, jak to u ciebie jest i jakby to ewentualnie oddziaływało na twoje życie prywatne, jak i rodzinne, bo wiadomo, że mimo wszystko zawód kierowcy jest jaki jest, ale rodzina jest najważniejsza i to właśnie jeżeli w rodzinie nie jest dobrze, to i w pracy nie będziesz miał dobrze, także obie te rzeczy trzeba pielęgnować, prawda? Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o zarobki na pracy lokalnej, no to może nie będę się po prostu powtarzał. Wróćcie się do tamtego filmu i wszystko będziecie wiedzieć. Nie jeden się śmieje, że za takie pieniądze by nie robił, nie jeden mówi, że zarabia po 2-3 razy tyle, ale słuchajcie, no chwała mu, tak? Pokłony za to, że ktoś tam zarabia, dla mnie przynajmniej, no nierealne kwoty. Ale jeżeli tak faktycznie jest, no to nic, tylko pozazdrościć. Ja natomiast mówię na moim przykładzie, na miejscu też, w którym mieszkam, bo wiadomo, pamiętajcie, w Walii zarabia się mniej, ale życie jest też tańsze. Nie porównujmy Walii do Londynu, nie porównujmy Anglii do Walii. To jest, wiecie, to jest piernik do wiatraka. Po prostu ja zarobię mniej, ale dużo mniej wydam niż na przykład zarobiłbym więcej w Londynie i dużo więcej wydał na podstawowe rzeczy, rachunki i tak dalej. Mnie życie w Walii naprawdę kosztuje dużo mniej niż w Londynie. Jak podjąć tą decyzję? Czy warto być tym tramperem, czy nie warto? Czy może lepiej pracować W tej pracy lokalnej, słuchajcie, to jest naprawdę kwestia indywidualna. Jeden będzie to nienawidził, drugi będzie to kochał. Jednemu będzie to w życiu przeszkadzać, drugiemu będzie pomagać. Jednego będzie, wiecie, żona, nie wiem, kochać za to, że go nie ma, a drugiego będzie za to nienawidzić. Tutaj naprawdę trzeba sobie poukładać po prostu najpierw w życiu, a potem dopiero podejmować decyzję, czy chcesz być tym kierowcą takim czy takim, bo uwierzcie mi, jeżeli masz niestabilną sytuację na przykład w rodzinie, bądź też, nie wiem, nie możesz zaufać swojej partnerce, no to wyobraź sobie, że ta praca może cię naprawdę zrujnować. No, ja sobie nie wyobrażam, jakbym miał jeździć w trasie, zostawać na noc w ciężarówce i myśleć o tym, co się dzieje w domu, czy ja mogę zaufać i tak dalej, i tak dalej. Wykończyłoby mnie to. Dlatego najpierw poukładajcie sobie sprawy sercowe, jeżeli takie są, a dopiero potem decydujcie, żebyście sobie nie narobili bałaganu po prostu w tym, co w życiu jest najważniejsze. I tyle. Takie jest moje zdanie. Natomiast jeżeli macie to poukładane, to być może tramping jest dla was. Być może będzie to dla was opłacalne, być może będzie to coś, w czym będziecie czuć się dobrze i będzie wam to sprawiać przyjemność. Natomiast jedno wiem na pewno. Jeżeli sytuacja jest jakaś w świecie niepewna w domu, czy jesteście, że tak powiem, osobami bardzo, bardzo rodzinnymi, albo osobami, którzy no nie mogą wytrzymać bez tego browarka na wieczór, albo tego grilla w sobotę, albo tego, że tak powiem, brzydko melanżu z kolegami, no to być może to nie jest dla was, bo może was to po prostu wykończyć, ta właśnie chęć tego powrotu do znajomych, czy tam jeżeli macie jakieś takie życie, wiecie, spoza ciężarówki, typu potrzebujecie siłownię taką z prawdziwego zdarzenia, a nie na przykład tak jak ja ćwiczę sobie w ciężarówce, bo na przykład, nie wiem, no nie podoba wam się taki styl życia, żeby się męczyć gdzieś tam z taśmami, wozić te ciężary. No słuchajcie, tyle ile ludzi, tyle możliwości, także ja osobiście uważam, że wszystko da się pogodzić. Oczywiście nie będzie to na takich standardach, jakbyście poszli i kupili karnet na siłownię, czy tam poszli sobie, kupili karnet na ryby, czy wyjechali na rower, który jest w domu, a niekoniecznie wozicie go ze sobą w ciężarówce, o ile w ogóle macie taką możliwość i chęci do robienia tego po pracy i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to już są kwestie, których chyba nie muszę poruszać, bo powiem jedno, jeżeli coś chcesz robić, to naprawdę w ciężarówce można dużo zrobić, możliwości są też nieograniczone, macie dużo kanałów Kierowców, którzy naprawdę robią bardzo ciekawe rzeczy, którzy radzą sobie świetnie w trasie, którzy potrafią umilić sobie ten czas, spędzić go poza ciężarówką, którzy nie siedzą w tej kabinie i, że tak powiem, nie pierdzą w stołek i narzekają, tylko robią coś ze swoim życiem, którzy potrafią spędzić czas aktywnie, a ci, którzy nie potrafią i nie narzekają, to ja nie mam do nich problemu, absolutnie. Jeżeli ktoś woli sobie siedzieć i obejrzeć film przy piwku w ciężarówce, to jak najbardziej to jest wspaniałe, tak? Można sobie usiąść na sofie, przepraszam, z tyłu na łóżku, włączyć ulubiony serial, piweczko otworzyć, czy tam nawet, nie wiem, zjeść coś dobrego i tak dalej, wyluzować się. I to też jest dobre, jeżeli jesteś taką osobą, która niekoniecznie chce ćwiczyć czy coś robić, to wcale nie jest złe. Być może takie życie ci się podoba. Natomiast jeżeli jesteś osobą aktywną, to wszystko zależy od ciebie, bo już nie jeden kierowca udowodnił, że w ciężarówce też można ćwiczyć i zadbać o sylwetkę i nieraz mają naprawdę lepszą sylwetkę jak osoba trenująca na siłowni i odżywiająca się dobrze w domu. Także nie ma reguł, słuchajcie. Ja osobiście, żeby może podsumować ten trochę bałagan w tym filmie, bo tak gadam i nie gadam, no ale naprawdę jest to taki temat, w którym no nie można, że tak powiem, powiedzieć ogólnikowo o wszystkim, ale moje zdanie na ten temat jest takie. Jeżeli przeszło ci to przez myśl, czy a może ty byś został kierowcą, albo nie wiem, miałeś taką myśl, kurczę, może jest za późno, a może nie za późno, a może jesteś jednym z tych widzów, który do mnie pisze na Facebooku i zadaje pytania, bo jest ich naprawdę niezliczona ilość, a może jesteś tą osobą, którą po prostu ciekawi transport, a może jesteś tą osobą, która no musi spróbować, bo nie wytrzyma, no to moja rada jest tylko jedna. Zainwestuj pieniądze. Jest to owszem dużo pieniędzy, ale jeżeli w najgorszym wypadku nie spodoba ci się ta praca, to na pewno te pieniądze ci się zwrócą w bardzo szybkim odstępie czasowym. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która po prostu nie może spać, albo osobą, która będzie ewentualnie żałować tego, że nigdy nie spróbowała tego transportu, to po prostu idź, zrób licencję, zapisz się na kurs, przyjdź do pracy, popracuj rok. Ja tu nie mówię miesiąc, dwa, trzy czy pół roku. Rok to jest minimum. Zobacz, jak to wygląda. Popracuj na wywrotkach, na cysternach, na kurtynach, na klas 2, na klas 1, czyli na ciężarówkach małych, dużych. Powoź sobie różnego rodzaju sprzęt, porób trochę tych licencji, popróbuj tego wszystkiego i za rok stań i sam sobie odpowiedz, czy warto, czy nie warto. Jeżeli nie warto, rezygnuj, rób coś innego. Szukaj dalej tej swojej drogi, która będzie cię satysfakcjonować. Natomiast jeżeli warto, No to zostań w transporcie, pracuj i bądź szczęśliwym człowiekiem, takim jakim jestem ja. Może to nie jest najlepsza praca, może to nie jest praca, która przynosi nie wiadomo jakie korzyści finansowe. Może to nie jest praca, w której codziennie jesteś nagradzany, że tak powiem, ktoś cię poklepie po ramieniu i powie dobra robota. Może to nie jest praca, w której, wiecie, ludzie traktują cię z szacunkiem i patrzą na ciebie i mówią ja, kierowca, mój bohaterze. Nie, to nie jest taka praca. Ale jest to praca, którą można kochać, jest to praca, którą można wykonywać również z pasją. Jest to praca, w której można się spełnić zawodowo, co nie jedna osoba już tego dowiodła. I jest to praca, w której również można bardzo dużo rzeczy zobaczyć i też zarobić godziwe pieniądze. Także tyle słów ode mnie. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Jeżeli tak, wciśnijcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, co myślicie, czy wasza opinia również jest taka, może inna. Podzielcie się swoimi doświadczeniami, swoimi jakby zmaganiami w transporcie. Czy byłeś kierowcą i zrezygnowałeś? Czy jesteś i masz zamiar dalej być? Dajcie znać, jestem bardzo ciekawy waszych opinii i do zobaczenia. A ja pędzę dalej do Bethesdy, potem Doncaster, potem Blyth Worship, czyli tam, gdzie byłem ostatnio, a potem znowu do Moldu. Ta cała trasa prawdopodobnie zajmie mi jakieś półtora dnia. Także dziękuję wam bardzo jeszcze raz za uwagę i obecność i do zobaczenia w następnym, już myślę, vlogu z pracy. Trzymajcie się, na razie.